Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z Child of Light. Tak jak obiecałem, dzisiaj wyruszymy do wnętrza tego giganta. W międzyczasie wbiłem kilka poziomów, ulepszyłem trochę umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Pozwólcie tylko, że szybko przeminę, przewinę ten filmik. I słuchajcie, dlatego mm, ogólnie aktualne ustawienia postaci mogą się odrobinę różnić od tych, które pamiętacie z piątego odcinka. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Aktualnie mamy następujące poziomy. Są one chyba w miarę wyższe, ponieważ zrobiłem chyba jednego większego przeciwnika, którego de facto miałem wam pokazać później. Ale cóż, stwierdziłem, że bardziej przyda mi się pokonanie go teraz, dopóki da mi on sporo doświadczenia, którego mi po prostu brakowało, aby tutaj wkroczyć. Także wykonałem misję z... misję w piwnicy u szczura w tym mieście, u myszy w mieście, w którym byliśmy ostatnio. I właśnie tam zauważyłem, że odrobinę brakuje mi doświadczenia, aby coś tutaj sensownego zrobić. Cóż, to jest serce tego giganta, które jest, jak widzicie, zainfekowane olbrzymią siecią, oplecione bardziej niż zainfekowane, a my będziemy musieli się tej nici pozbyć. E, więc cóż, jak widzicie, jest to pająk. Będziemy musieli teraz zniszczyć w trzech miejscach jego zmyślne sieci, a na nasze nieszczęście strażnicy, którzy pilnują tych sieci, będą odporni na naprawdę sporą część obrażeń, jaką, jakie jesteśmy w stanie zadać. Niemniej jednak spróbujemy sobie z nimi w miarę szybko dać radę. Tego, tą mysz wyposażyłem w runy, które pozwalają jej korzystać z ataków wodnych. Także to jest właśnie powód, dla którego jest ona w tym momencie dość mocna przeciwko tym ognistym stworom. Ale okazało się, że w ogóle jest całkiem niezła. Ja jej nie doceniałem przy pierwszym podejściu, ponieważ prawie w ogóle nie korzystałem z jej usług. Natomiast teraz, jak widzicie, naprawdę odwala kawał dobrej roboty i czekam tylko na wbicie poziomu, aby zregenerować nieco jej punkty zdrowia. Niemniej jednak naprawdę, jeżeli chodzi o obrażenia, jakie bije, to jestem bardzo solidnie zaskoczony.
Pozwólcie, że błyskawicznie po tej rozmowie przydzielę punkty umiejętności. Tu jak widzicie zostało mi prawie cały, prawie cała gałąź jest już uzupełniona, więc pozostało mi wpakować tylko ostatni punkt tutaj. Nasz mag, czy on potrzebuje tutaj czegoś z tej gałęzi? Wydaje mi się, że na razie nie. I pójdę teraz w gałąź elektryczności. Nasza średnia siostra także już jedną gałąź ukończyła na tyle, na ile chciałem, ponieważ chciałem dojść do um, tego bonusu czasowego. Natomiast teraz będziemy celowali w um, spowolnienie wielu przeciwników naraz. Jeżeli chodzi o mychę, to chyba zdecydowałem się... No właśnie na co? Eee, czy ja tego potrzebuję? Chyba tak średnio. Może bardziej by się opłacało rozwinąć któreś z tych pozostałych drzewek. Nie chcę to bardzo tutaj przedłużać. Wydaje mi się, że to drzewko może być ok. Coś jeszcze? Chyba tyle. I cóż, wyruszamy dalej. Ała. Spróbuję tak mm, pozostać w miejscu, aby nie narazić się na żadne nieprzyjemności. I to jest właśnie pierwszy strażnik. Jak sami zobaczycie, oni są bardzo odporni na wszelkiego rodzaju magię, także mogą być z nimi pewne problemy, aczkolwiek mam nadzieję, że pójdzie w miarę szybko. Zobaczmy, który pająk jest pierwszy. Ten jest pierwszy. Spróbowałbym teraz ich cofnąć na linii czasu, natomiast nie wiem, czy mi się to sztuka uda. Wydaje mi się, że jest szansa. Jeszcze raz korzystam z wodnych strzał. Ale jak widzicie, szesnaście obrażeń to jest naprawdę malutko. Także zaraz się spróbuję przerzucić, e, przerzucić na Aurorę, jak tylko będę w stanie. I ona ma z kolei um, cięcie, które jest kastowane we wszystkich przeciwników jednocześnie. Cofnęli nam mysz, ale cięcie zostało wyprowadzone i ono także jest w miarę, e, w miarę nieźle działa. I tutaj wielkie zdziwienie, ponieważ wydawało mi się, że ci wrogowie są o wiele trudniejsi. Natomiast jak widzicie, już powoli wymiękają. Także naprawdę jestem zaskoczony i w gruncie rzeczy nieco zdziwiony tym, że idzie to tak sprawnie. Teraz powinniśmy już to szybko skończyć. Być może wtedy używałem jakichś innych zestawów ym, klejnotów. Natomiast poszło mi mega sprawnie i się nie spodziewałem w sumie, że tak to będzie wyglądało. Aurora wbiła aż dwa poziomy.
Być może jest to kwestia tego, że właśnie w międzyczasie trochę e, wbiłem trochę poziomów i to właśnie zadecydowało o tym, że teraz jestem do przodu nad moimi przeciwnikami. E, postaram się w miarę szybko tutaj, mm, tutaj działać, ponieważ wydaje mi się, że około pięciu minut już e, przezna- przeznaczyłem na ten odcinek. Cholera. Naprawdę jestem coraz bardziej nieuważny. Powinienem się bardziej skoncentrować na przeszkodach, które omijam. Natomiast jestem z natury człowiekiem niecierpliwym, dlatego dość ciężko mi jest się dostosować do takich e, powolnych kul ognia. Tu mamy jakieś drzwi. Możemy się w nie udać, ponieważ może się za nimi coś interesującego kryć. Auć. Na pewno w tym tempie zaraz zginę. Z tym bardziej powinienem mieć się na baczności. Dobra, nie będę ryzykował. Wiecie co? Nie chcę za bardzo tego materiału przedłużać, a zawsze mogę tu wrócić potem, ponieważ ten olbrzym będzie tu, będzie tu dalej stał. Tu wydaje mi się, że nic już nie ma, a może jednak? Któż by się spodziewał, że taki e, z tego myszy romantyk, który uczyniłby wszystko, aby tylko zaimponować damie swojego serca. Wydaje mi się, że on teraz opuści naszą drużynę i dopóki e, nie, zdecy- nie zdecydujemy się mu pomóc, będzie tutaj stał. A ponieważ chcę go mieć w ekipie, więc szybko odwalimy tę misję poboczną i skoncentrujemy się na e, głównej fabule. No dobra, w takim razie jak to działa? Czyli obracamy dwoma skrajnymi elementami. Powinno zaraz... Tak jest. Wiedziałem, że ta kombinacja nie jest jakaś szczególnie trudna do wyłapania. Eee, Okej, w takim razie teraz chyba czas na to.
Musimy rozświetlić wszystkie trzy, wszystkie trzy szkiełka i droga staje przed nami otworem. Za pierwszym razem, za pierwszym razem trochę się z tym męczyłem, ponieważ myślałem, że te szkiełka muszą najechać na te symbole, natomiast okazało się, że wcale nie jest to, nie jest to wymagane. Dostaliśmy się do skarbca, gdzie mam nadzieję czeka mnie parę przyjemnych niespodzianek, więc jak najszybciej przejrzyjmy zawartość skrzyń. Eliksiry e, i małe kamyczki. Jakoś specjalnie nie jestem szczęśliwy z, taki, z takich łupów, ale jak to się mówi, lepszy ryc niż nic. Myślę, że jeszcze zdążymy zrobić jednego strażnika przed końcem odcinka, a dokończymy już w kolejnym materiale. I połączymy ten kolejny materiał z walką z prawdziwym bossem. Okej. Staram się po drodze wszystkie te znajdźki zbierać, żeby... Au! Tak jak myśleliśmy, jest także drugi strażnik, którego błyskawicznie oślepiamy, ponieważ nie chcemy zostać zaatakowani. Zawsze znalezienie się z tyłu na pasku czasu ma fatalny wpływ na przebieg walki. Korzystamy z dokładnie takiej samej taktyki, czyli cięcia obszarowe. W ogóle ataki obszarowe są bardzo skuteczne w tej grze. Któregoś z tych pająków byśmy mogli spowolnić. Może być ten. Szkoda, że mysz została spowolniona. Ale jeżeli teraz nie zostaniemy zaatakowani, to jest ok. Nawet bardzo. Ponieważ wrogowie atakowani takimi grupami mają tendencję do szybszego padania <clears throat> na początku, na początku gry. Chociaż w sumie już w tej grze jesteśmy na dość dalekim etapie, muszę wam powiedzieć. I tak z jedną trzecią mamy już za sobą. Także nie sądziłem, że będzie nam szło aż tak, aż tak sprawnie. No dobra, mam nadzieję, że mysz nie oberwie w tym podejściu. Na szczęście nie. Niestety Aurora jest w kiepskim stanie, ale być może awansuje i dzięki temu odzyska pełnię zdrowia. Druga część sieci zniszczona, więc została nam jeszcze jedna.
Zgarnę jeszcze szybko tutaj zawartość kuferka. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach z Child of Light. Trzymajcie się, pa!